Jest on jeszcze na tym live'ie? Właściwie, Wojtku, jak ty chciałeś zaksięgować? Jakbyś mi oddał te pieniądze. Jak ty chciałeś to zaksięgować? Bo to mi, to się zastanawiałem nieraz nad tym.
A, że zwróciłem, że zwróciłem pieniądze. Chciałem ją pieniądze. Przecież ja nie wiszę pieniędzy Tyburskiemu. <laughs> Ludzie.
Dobra, on tam. Ej, dobra Wojtek, a teraz ci powiem ciekawostkę, nie? Powiem ci w chuj ciekawostkę teraz. I teraz mnie słuchaj. Yy, a, o dwóch, dwie, dwie rzeczy ci powiem. Yy, mimo tego, że mnie tak wychujałeś, nie? Yy, to mieliśmy podpisaną w Goats Sofii. Mimo tego, że mnie pomówiliście, po prostu ją puściłem. Poprosiłeś, ej, żeby jednak Sofii była bez kontraktu, bo yy, mieliśmy Sofii podpisaną pod Goats, więc tam by oddawała dwadzieścia procent czy coś. Ja powiedziałem, dobra Sofii, biegnij, jesteś wolna. E, ale druga ważna rzecz. Wojtek kiedyś robił odcinek z Danym Bilzerianem. I ja jestem ciekawy właśnie, co Wojtek odpowie na to. Obiecałeś, Wojtek, że zablurujecie ściankę. Że ty to, bo ty popełniłeś błąd, nie sprawdziłeś prawa i Goatsi by dostali po dupie, gdyby opublikowali odcinek z, ze ścianką reklamową tych epetów, bo to jest zakazane ustawowo. I, ob- i obiecałeś, że znajdziesz firmę i ich opłacisz, nie? Ze swoich pieniędzy prywatnych miałeś ich opłacić, bo to był twój błąd. No i oni wyblurowali i później mieli wyblurować drugi odcinek, ale coś tam jakoś nie przesyłali i tak dalej. I w wakacje, kiedy się Goatsi y, znowu wzięli za ten odcinek yy, i, zaczę- i powiedziałem, żeby za- znowu znaleźli tą firmę, firmę i zablurowali, to mi operator odpisał, że skontaktował się z tą firmą, ale od kilku miesięcy oni nie zrobili drugiego odcinka, bo jest nieuregulowana faktura za pierwszy odcinek. I czy to jest prawda, Wojtku? Bo ja za ciebie zapłaciłem. Żeby nie było kurwa wstydu, nie? Skoro ty im nie zapłaciłeś, to ja zapłaciłem. I teraz pytanie, czy to jest prawda, czy ta firma mnie oszukała? Czy tym ludziom, którzy zablurowali tą ściankę w pierwszym odcinku, nie zapłaciłeś tych kilku tysięcy za tą ich robotę? Czy mnie oszukali? Słucham.
No. Nie, Sylwek. E, mu no, jeżeli przecież yy, Pandora jest, a takie teksty to jest nie na miejscu całkowicie.
No,
I ja powiedziałem i jeszcze no z Michałem mieliśmy masę swoich rzeczy, o których Sylwester nawet nie wie. Między nami było masę konfliktów i też nawet puścił Sylwek fragment, jak Michał powiedział, że no Gola miał farta w życiu
no co ważne, mam na to screeny, nie? I tak dalej. Jak e, u nas montażysta rozmawia z tą firmą.
i kurczę, to jest jakiś tam, mnie trochę wyzwał wtedy, no jakby było,
Zablurowanie parę koła, wiesz co, to była tablica i na niej y, stali ludzie.
I to była klatka po klatce, jakby usuwanie tablicy z tyłu. To nie jest taki, że po prostu blur, tylko oni zrobili wersję, że usunęli tablicę. I yy, zamiast tej tablicy dali... To tak jakbyś kurwa robił cały efekt. To to jest w chuj roboty. Ja bym tego na przykład nie ogarnął. Dla mnie to czarna magia. To nie jest tak, że blur. Tylko oni... Finalnie na koniec zrobiliśmy blur, bo mi się nie podobało jak oczy, jak włosy. Ale oni w pierwszej wersji to mm, usunęli tablicę. Kurwa, żebym ja znalazł to, bo to, to naprawdę dojebany efekt był, nie? Że usunęli tablicę, mimo że wiesz, masz nagranie, że na przykład za mną, wyobraź sobie, że za mną jest miasto, ale jest jeszcze jakaś tablica. No i oni usuwają tablicę, ale jeszcze musieli jakby nadrobić te elementy miasta za tablicą, nie? Tam, tam oczywiście nie było miasta, tylko była po prostu jakaś kotara, ściany i tak dalej. Ale no całkiem spoko było, tylko na włosach było widać. Jak wiesz, dziewczyny mają długie włosy, to tam czasem było widać, że trochę wchodziły te elementy takie siwe tablicy. I to było takie, że później powiedziałem, że, yy, że jebać, że niech już będzie ta tablica, tylko po prostu bez napisów i tyle. Ale finalnie i tak odcinek nie wrzucony. Odpowiada? Dobra, oglądamy.
Cenzurę. Przecież zapłaciłem. Smopuś. Maleństwo. O co on mówi?
Ja ci tylko zadaję pytanie, bo być może ten gość mnie oszukał, nie? Mam wiadomości, kurwa. Wysyłam ci w tym momencie, Wojtku, wiadomości. <clears throat> My za ciebie zabuliliśmy normalnie, nie? Bo ja specjalnie właśnie poprosiłem wtedy wiadomości.
Przecież zapłaciliśmy za tę fakturę normalnie. To firma była profesjonalna, która to blurowała. Jak Sylwek mówisz, nie zapłaciłem? Nie, niemożliwe. Przecież on... Przecież to... Co? Jak Sylwek jest nieuregulowana faktura? Co on gada? Chłopie, przecież ja... Za, Sylwek, zapłaciliśmy za to.
Ale spokojnie, gościu, jeżeli zapłaciliście, to znaczy, że ta firma mnie oszukała, bo ta firma mi powiedziała, że nie zapłaciłeś. Dlatego ci, ci nie oskarżyłem, tylko ci zadałem pytanie, czy to jest prawda.
Co? Zobacz, przecież ja mam maila, jak przecież człowiek napisał, że ma drugi odcinek i jest gotowy. Powiedział, że on w każdej chwili jest gotowy, żeby zaplodować. Sylwester, to ty nie wiesz, co się dzieje z twoimi pieniędzmi chyba, bo to z konta spółkowego zostało przelane.
Aha, no to kurwa zajebiście.
Jezus, co jest? Czemu takie bzdury? Czemu to powiedziałeś, stary? Sylwester, mam wyciąg z konta.
Smupuś, normalnie, normalnie zapłaciliśmy tej firmie pieniądze za tą usługę. Sylwester. I,
Wojtku, spokojnie, powiedziałem, że albo ty im nie zapłaciłeś, albo firma nas oszukała. Dlatego wyciągnij teraz, kurwa, zamiast pierdolić i krzyczeć, yy, dowód, że im zapłaciłeś, bo wychodzi na to, że wzięli podwójnie pieniądze. Ale coś mi się, kurwa, wydaje, że tu jeszcze może być plot twist.
I jeszcze ta firma odpisała, mam maila, gdzie, to, gdzie oni piszą, że są gotowi, tylko dajcie sygnał i robimy drugi odcinek. Po co? Po co on to powiedział? Czemu kłamie? Nie rozumiem tego.
I właśnie to jest problem z Wojtkiem Golą, nie? Że on słyszy tylko to, co chce. Ja mam codziennie właśnie takie z nim rozmowy, że czegoś nie powiedziałem, a on mówi, że a, pomówiłeś mnie.
Zapłaciliśmy, ta, ta firma... Okej. Tak, nie, zapłacone jest, okej. Myślałem, że ty mnie osądzasz, że ja nie zapłaciłem. Zapłaciliśmy, zapłaciliśmy, zapłaciliśmy Sylwester, spokojnie. Firma napisała, że jest y, gotowa, y, jest gotowa do realizacji drugiego odcinka cenzurowania. A jeżeli firma cię oszukała, no to dziwne, bo to by było dziwne. Ale dziwne, dziwne rzeczy. Wątpię, żeby cię oszukała ta firma, bo mi napisali, że, że normalnie są gotowi do cenzurowania drugiego tego, drugiego odcinka. Najkochańszy piesek na świecie.
Wysyłam ci teraz yy, screena, co mi ta firma napisała.
No ja wiem. Nie no, ja zapłaciłem spokojnie.
Chociaż nie, inaczej zrobimy. Yy, pokaż dowód. Bo ja nie mam właśnie dostępu do konta, nie? Ale to też ciekawe, że Wojtek miał to opłacić ze swoich pieniędzy. Twierdzi, że opłacił z Goatsowych, a firma twierdzi, że nie dostała. Jestem ciekawy, jak to się wyjaśni. Bo tam w waszej pierwszej edycji tego blura parę miesięcy temu Wojtek nie opłacił. Zgadza się? Hej, zgadza się. Daj znać, jakie dane wystawić faktura. <clears throat> Więc albo... No ktoś tu ściemia, nie? Pytanie kto? Czy firma, czy Wojtek?
To jest nasza spółka wspólna, nie?
Ciekawe, ciekawe, czy, czy ta firma mnie oszukała, czy, czy po prostu Wojtek zapomniał, bo oczywiście na pewno to nie było w złej wierze, nie?
Poczę sobie sylwka w tle.